200 tysięcy złotych podczas tarnowskiego 22. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zebrało ponad 900 wolontariuszy. Zbiórka pieniędzy na Wielką Orkiestrę rozpoczęła się już w piątek. Na obiekcie Tarnowskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbyły się Mistrzostwa Tarnowa uczniów szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych w pływaniu oraz impreza Licealiści dla WOŚP. Sobota upłynęła pod znakiem motoorkiestry, która w mieście zorganizowana została po raz ósmy.
Słuchajcie, witam Was ponownie, ponieważ mieliśmy się pewnie z częścią Was już okazji dzisiaj widzieć. Dzisiaj graliśmy wspólnie razem z Rafałem z Speed Race'u, graliśmy również wspólnie ze Strzelnicą, z Zakładów Mechanicznych, również Polski Związek Łowiecki uczestniczył dzisiaj w naszej imprezie. Mieliśmy również naszych wspaniałych przyjaciół z klubu offroadowego Kobza, których przedstawicieli również teraz serdecznie pozdrawiamy.
Na terenie Tarnowa zostały zorganizowane liczne imprezy towarzyszące wydarzeniu. Niedzielny finał 22. Wielkiej Orkiestry Świątecznej z udziałem m.in. zespołów Wasabi i Paprika Korps, który był gwiazdą wieczoru. Choć pogoda nie dopisała, a na tarnowskim rynku zgromadziło się mniej osób niż w poprzednich latach, to i tak gorące serca tarnowian nie były obojętne wobec tych, dla których grała tegoroczna Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to niesamowite zjawisko. Tak jak wy tutaj dzisiaj zgromadzeni na rynku tarnowskim. W tym roku zbieramy pieniądze dla tych najmłodszych oraz dla tych, którzy potrzebują pomocy, dla naszych seniorów.
Tuż przed światełkiem do nieba na tarnowski rynek wbiegli sportowcy z pochodniami. W biegu uczestniczył m.in. poseł Robert Wardzała.
To jest takie światełko nadziei w waszej obecności tutaj, które trzymam w ręku, to też jest symbol.
Przypomnijmy, że rekordową ilość pieniędzy w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Tarnowie zebrano w 2012 roku, uzyskując wynik prawie 300 tysięcy złotych.